Kurwa, działa. Kurwa, działa. Powinien być live na YouTubie. Boże, tu kurwa Milena pokazuje. Co ja odpierdalam. Czy telewizor było kawałek widać? W zegarku widać twoją pierś. Żartuję. Kurwa, i co, i na YouTubie jest stream też teraz? No jest. Edytuj. Szumi on miracle siedem cztery kropka com. Czekamy.
Nigdy się stąd tego nie wydostaniesz. Nieważne, jak będziesz się starać.
Czyli co? Powiedz mi, ja teraz Pistos, Patryk. Patryk jest, czekaj. Patryk jest kurwa teraz z YouTube'a, rozumiem, tak? Aha, dobra, a ja teraz nie widzę czatu.
To nie twoje. Jestem
Tak, mogę wejść, Patryk, no.
To nie ma z tobą nic wspólnego. Chce mi się pić.
Afin, kurwa. Dobrze, Patryczku, czekam na nowy serwer. Kurwa, i teraz tak, widok. Panele. Źródło obrazu, zbiór scen. Widok. Cześć, George.
Przestaniesz mi przeszkadzać. Nie wystarczy. Nie wiem. Widziałeś moją dziewczynkę?
Kurwa, tylko zastanawiam mnie,
Normalnie jestem zajęty.
dlaczego nie pokazuje mi w O B S-ie czatu?
Czemu nie ma jedzenia w lodówce? To wziął mój talerz. Trudno ci powiedzieć, że przyjdziesz ją przyjeść. Nie wiem, pracuję osiemdziesiąt cztery godziny w tygodniu. Nie mam czasu.
Błąd połączenia ze strumieniem, kurwo. Dlaczego?
Poczekajcie chwilę.